Mały Modelarz, rocznik 1973. W tym roczniku ukazało się 11 zeszytów Małego Modelarza. Jeden zeszyt był oznaczony podwójną numeracją. Zapraszam na odcinek. Model lekkiego bombowca nocnego Po2 ukazał się w numerze pierwszym tego roku. Autorem tego opracowania tego modelu był Andrzej Karpiński. Model opracował w skali 1 do 25. Opis i 10 rysunków zamieszczono na 5 stronach. Na 6 arkuszach zamieszczono części do wycięcia, uformowania i sklejenia tego modelu. I jak widzimy na załączonych skanach, nadruk ładnie opracowany, bez przesunięć, kolory wyraźne, soczyste, pomimo upływu lat tej wycinanki. Tu mamy na ostatniej stronie zestawienie części, rysunek zestawieniowy, a autorem tej okładki jest Alojzy Krakowski. W numerze drugim ukazał się model niszczyciela Burza. Był to model opracowany w skali 1 do 200 przez Bohdana Wasiaka. Opis oraz 8 rysunków pomocniczych przy budowie tego modelu zamieszczonych było na 6 stronach. Jak widzimy tu rysunki dość dobrze pokazujące poszczególne etapy budowy, poszczególne elementy. Natomiast części do wycięcia, uformowania i sklejenia tego modelu zamieszczono na 6 arkuszach. Model konstrukcji wręgowej, oparty na wręgach i jak widzimy na załączonych skanach, był ładnie rozrysowany, ładne kolory, ładny druk, bez przesunięć w druku. Tu mamy zestawieniowy rysunek z numeracją części na ostatniej stronie okładki, a autorem rysunku na okładce jest Alojzy Krakowski. W numerze trzecim Małego Modelarza tego rocznika ukazał się średni czołg T-54. Ten model opracował Bogdan Wasiak. On też był autorem tej okładki, tego egzemplarza. Model opracował w skali 1 do 25 i tak na 6 stronach zamieszczono opis pomocny przy budowie tego modelu oraz 13 rysunków pomocniczych. Natomiast części zawarte były na 7 arkuszach i jak widzimy, rozrysowanie, rozmieszczenie tych części było dość dobrze rozmieszczone. Modelarz tu nie musiał jakoś specjalnie szukać tych elementów. I tu jest arkusz z kołami, inne detale, elementy, druk w kolorze oliwkowym, gąsienice niestety typu pasek i tutaj arkusz z wręgami wzmacniający konstrukcję oraz rysunek na okładce z rozmieszczeniem części. ORP Orzeł ukazał się w numerze 4. Model ten opracowany był w skali 1 do 150 przez Kazimierza Osterczuka. 22 rysunki były zamieszczone wraz z opisem na 6 stronach. Te rysunki były na dwóch osobnych stronach zamieszczone oraz dość obszerny opis budowy tego modelu. Natomiast części do wycięcia, uformowania i sklejenia w model rozmieszczono na 8 arkuszach. I jak widzimy na skanach, w kolorach ładnie nadrukowanych, bez przesunięć, widać dość przemyślnie rozmieszczone części na arkuszach, tak jak to widać na załączonych skanach. Oraz był dołączony również, podstawka była dołączona do modelu. No i na ostatniej stronie okładki zamieszczono tu rysunek zestawieniowy. Natomiast autorem okładki był Adam Werka. Krzysztof Cieślak był autorem rysunku na tej okładce, na okładce numeru 4. Zamieszczono tu model samolotu szturmowego Ił-2, nazywany również latającym czołgiem. Autorem tego modelu jest Andrzej Karpiński. Model opracował w skali 1 do 33. Opis oraz 9 rysunków zamieszczono na 6 stronach tego zeszytu. Natomiast na 6 arkuszach zamieszczono części do wycięcia i sklejenia tego modelu. I jak widzimy na skanach, W kolorach ładnych, soczystych, jak były malowane te samoloty w tym okresie, czyli oliwkowo-zielony i błękitny od dołu. Tu mamy arkusz z wręgami. Ostatnia strona okładki to rysunek z zestawieniem części. No i tu okładka tego egzemplarza. Mały okręt rakietowy MOR to model w numerze 6 tego rocznika. Autorem tego modelu jest Bohdan Wasiak, natomiast autorem okładki Adam Werka. Opis oraz 10 rysunków dość dobrze zilustrowanych zamieszczono na 4 stronach. Natomiast części były rozmieszczone na 7 arkuszach. Jak widzimy na skanach, dość duże te elementy na stronie A4. No i tu model mógł bardzo ładnie wyglądać w tej skali. Była to skala prawdopodobnie 1 do 125. Arkusz z wręgami, no i rysunek zestawieniowy na ostatniej stronie okładki. Krzysztof Cieślak jest autorem tej okładki numeru 7-8 tego rocznika. A w tym numerze ukazał się samolot bombowy Halifax B Mark III. Autorem tego modelu, tego opracowania jest Kazimierz Osterczuk. Model opracował w skali 1 do 50 na podstawie planów i opisu w numerze 7 69 roku czasopisma Modelarz. Natomiast na 12 arkuszach zamieszczono części do wycięcia i sklejenia tego modelu. Opis oraz 17 rysunków były zamieszczone na 6 stronach. Jak widzimy na skanach, te części są dość duże. Model z oznaczeniami polskiego dywizjonu. Jedna część skrzydła zajmowała praktycznie kartę A4. No i tu też nie ma żadnych przesunięć w kolorach.
Części porozmieszczane dość starannie, przemyślnie. Tu mamy arkusz z wręgami i na ostatniej stronie był zamieszczony rysunek z oznaczeniem części. Bertolt Kuszka jest autorem tej okładki, 9. numeru tego rocznika oraz modelu, który jest w nim zamieszczony. Jest to samolot myśliwski Spitfire Mark 5B. Opis oraz 17 rysunków zamieszczonych zostało na 6 stronach, a na 4 arkuszach rozmieszczono części do wycięcia i sklejenia tego ładnego modelu. I jak widzimy, druk ładny, bez przesunięć, przemyślanie zamieszczone te elementy. Tu mamy arkusz z wręgami i na ostatniej stronie zamieszczono wykaz części, rysunek zestawieniowy. Kto nie pamięta tego małego autka? Ja też swoją przygodę motoryzacyjną zaczynałem od tego autka, a jest to model Fiata 126P, który został zamieszczony w 10. numerze. Autorem tego opracowania tego modelu jest Zenon Dudkiewicz. Model ten opracował w skali 1 do 15 i na 6 stronach zamieszczono opis oraz 15 rysunków. Natomiast na 6 arkuszach zamieszczono części do wycięcia i sklejenia tego modelu. Jak widać na załączonych skanach, jest on wyposażony w wnętrze kabiny z fotelami. Tu widzimy arkusz z kołami, no i karoseria. Arkusze z częściami. Tu mamy już model po sklejeniu, po złożeniu, no i okładka, którą zaprojektował Alojzy Krakowski. Krzysztof Cieślak jest autorem okładki w numerze 11, a zamieszczono samolot myśliwski PZL-50 Jastrząb. Autorem tego modelu, tego opracowania jest Bogdan Wasiak. Ten model opracował w skali 1 do 33.
I tak na 5 stronach zamieszczono opis oraz 6 rysunków pomocnych przy budowie. Również zamieszczono tu zestawienie, wykaz małych modelarzy, jakie ukazały się do tej pory, a na 4 arkuszach zamieszczono części do wycięcia i sklejenia tego modelu. I tu widzimy skany z częściami, tu arkusz wręg i na ostatniej stronie okładki zamieszczono też rysunek oraz oznaczenie części. I oto okładka tego egzemplarza. Adam Werka jest autorem tej okładki. Jest to numer 12 tego rocznika, w którym to ukazał się model Kogi Elbląskiej, a autorem tego modelu jest Andrzej Karpiński. Model ten opracował w skali 1 do 100. Na 4 stronach zamieszczonych było 4 rysunki, a na 5 arkuszach zamieszczono części do sklejenia tego modelu. Jak widzimy na skanach, model wydaje się dość łatwy. Poradził sobie na pewno przeciętny modelarz z tym modelem, a po sklejeniu na pewno model prezentował się bardzo ładnie. Ostatnia strona okładki, rysunek z zestawieniem części, no i okładka tego egzemplarza. Zapraszam na kolejny odcinek, w którym to przejrzymy rocznik małego modelarza 1974, co ukazało się w tym roczniku. Dziękuję za oglądanie mojego kanału. Zachęcam do subskrypcji, śledzenia kanału, oglądania filmów. Dziękuję za uwagę. Cześć.